A więc siema, jestem Miercel, dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale, dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z Clash Royale. Dzisiaj, jak po miniaturce i po tytule widzicie, Draft Battle, więc przechodzimy już od razu, a teraz intro. Jesteśmy po intrze, wyszukuje nam gry, lecimy Draft Battle, wybieramy kartę, a potem nimi walczymy. Baby Dragon. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Minionki. Miner. I wybrał nam już karty. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie lagować. To jest taka archerka. Postawił tutaj, o nie. Trochę zlagowało. Miejmy nadzieję, że potem nie będzie lagować. O, pięknie. Baby Dragon poleciał. Ja bym chciał to jak najszybciej zniszczyć. Więc wyślę tam minera. Dobra, niszczę to. Powinien to zniszczyć. Super. To by się przydało tego golema zniszczyć. On nie atakuje jednostek powietrznych, więc bardzo fajnie. Guardy. Miejmy nadzieję, że dzisiaj coś wygramy. Muszę to szybko nagrać, bo niedługo muszę wstawić, więc się trochę spieszę. Dobra. Aj. To co by tu użyć? Myślę, że pójdziemy z Giantem. Wow. Nie wiem, co postawić tak na niego. Tą healerkę bym wypróbował. Dobra, i tu jeszcze minera. Tak puścić. Czy to będzie dobre? To będzie dobre. Ale nie wiem jak bardzo. Aj. Ledwo co. I byśmy zbili wieżę. Tam by Baby Dragon wszedł. Dobra. I chyba niszczymy wieżę. Tak jest. Pięknie. Jedną wieżę mamy zniszczoną. Dwa razy eliksir. Bardzo fajnie. Oj. To minionki, myślę. Poślemy. Żeby jak najszybciej zniszczyły. Teraz się bronimy.
Nie zależy mi na kolejnej wieży, tylko żeby się wybronić. Guardy. Tutaj na przykład Baby Dragon. Będzie atakować bardziej prawą stronę, więc trzeba by tutaj coś postawić, na przykład takiego Gianta. Dobrze to rozegrałem, myślę. Czy jeszcze nie skończyłem, wiadomo, ale to powinna być wygrana. Chyba mogę wystawić minera. I wygrałem. Pierwsza rundka. Kolejny odcinek planuję zrobić z arenki, jak będę wbijać pucharki. Bo może dzisiaj wykonam jakieś tam zadanie. Wow. Dobra, dołączajcie do klubu Miercel się nazywa klub. My lecimy z kolejną gierką. Elixir Collector, Ice Wizard. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Hog Mountain, czy coś takiego. O, czekamy na niego. Na naszego oponenta. Dobra, jest. Gramy. Mam nadzieję, że nam dał jakieś fajne karty. Spróbuję tym zagrać. Szkieletki pójdą. I może na drugą stronę. I poszły barbarianki. Odpali nam główną wieżę. To nie jest za dobrym pomysłem u niego. Dlaczego on to zrobił? Odpalił nam główną wieżę? Dziwne. O! Ram Rider, właśnie. Coś właśnie mi się wydawało z Riderem. Ja nie pamiętam co. Ubijam dużo wieżę. Jakby tu postać jeszcze Goblina Giant. Trzeba zbierać teraz trochę eliksiru. Ej, jakby nic nie postawił. Chyba wygrywamy to? Tak mi się wydaje. Wygrywamy, poddał się gościu. Jest, wygraliśmy. <clears throat> Sorry. Wygraliśmy drugą rundkę. Już. Golden Chest. Nie narzekam. Pięknie. Jeszcze jedna gierka.
Ostatnio, o! Znów zapomniałem. Co to jest za karta? Tam po lewo, nie wiem, oddaję. Bomb Tower. Miner. I lecimy. Dobra. Co my tu mamy? Princeskę. No i tutaj Huntera byśmy postawili. I może to jakieś asekurującego Bomb Towera. Właśnie, żeby takie coś strzelał. O to właśnie chodziło. Tak miał Bomb Tower działać. Teraz nie wiem, co postawić, więc podstawię Ice Golema. Wow. Więc puszczę Ram Ridera może. I jeszcze Minera. Może to coś da? Takie combo. Co to spuścił? A dobra, to. O nie. Jest bardzo źle. Trzeba princeskę by postawić. Strzelaj, princesko. Dobra, princeska jakoś zadziałała. Ice Golem. Jeszcze Inferno Tower nie postawił. To dobrze. O, Ice Golem doszedł. Może tu Minera jakiegoś bym puścił. Choć teraz by się przydała obrona. I tu trzeba coś wystawić, bo nam zniszczy wieżę. Tak nam chyba zniszczy. Minionki postawię. Minohordę znaczy. Aj. Zabrakło jednego strzału. Jakby nie strzelił jednym strzałem, to bym nie stracił tej wieży. Żebym mógł zniszczyć wieżę, może Ram Ridera bym postawił? No i teraz użył Inferno. No niestety. Wow. Niebezpiecznie. Dobra. Ice Golem. I Ram Rider. No i Miner z tyłu. Taki asekurujący. Dobra, kolejny Bomb Tower. No i powoli bijemy. Musimy zbić tą wieżę.
Nie gadajcie, no. Dawać. Zbiłem niby wieżę. O nie. Dobra, szybko. Chyba przegrałem, no niestety. Dwie wygrałem, jedną przegrałem. Dzisiaj może być krótszy odcinek, więc jeszcze jedna gierka. O, jest. Od razu mi się jakieś tam zadanie zaliczyło. Win 5 battle, win 10 battle. Jakbyśmy teraz wygrali, to bym wykonał od razu dwa zadania naraz. Elixir Golem. Baby Dragon, Poison i Armia Szkieletków. I czekamy, co nam wybierze. Żadnej legendy niestety nie mogłem wybrać. Może on nam jakąś odda, choć wątpię. Ja bym za siebie zatrzymywał legendy. O, Lava Hunta nam dał. Super. Trzeba by coś tu postawić. No i mamy przypał. Bomb Tower już tak postawiłem. On teraz dostaje eliksir za to, że niszczy te moje po lewej. Nie pamiętam, jak się nazywają dokładnie. Że niszczy to moje takie minionki eliksirowe. O, tutaj by trzeba poison rzucić. Dobra. No i kolejny eliksir golem. Wow, przydałby się bomber. I bomb tower. Bomb tower by się bardzo przydał. Oho, by się bardzo przydał bomb tower. Dobra, strzela coś ten bomb tower, ale niestety zostanie zniszczony. Może... Oj, zniszczyli mi wieżę. No niestety. No biją tymi, ja nie mam co zrobić. Dobra, pozbieram na Lava Hounda może. I po prawej wieżę bym zbił mu. I leci Lava Hound. Co on postawi? Czy pewnie postawi ten deck, że też postawi, jak on ma? O właśnie. To elitarne barbarianki postawię. One mnie tak cisną, te elitarne barbarianki. No niby bije tą wieżę.
O nie. Dobra, trzeba coś postawić. Kolejny lava hunt leci. Ją trzeba zabić. Dobra, jest. Biją wieżę. O nie, mamy problem. I to nie mały problem. Chyba to przegramy. On nie ma żadnego itemu strzelającego. Mi się wydaje, że ma. To mi się może tylko wydaje. Niestety teraz dostał dużo eliksiru. I lecą te świnie. Dobra, kolejny bomber. 78 życia na wieży. To jakiś cud bym musiał mnie uratować. No i niestety. Przegrałem. Dziękuję wam za oglądanie. To by było na tyle w tym filmie. Chyba krótki wyszedł. Zobaczę jeszcze. Widzimy się, może coś jeszcze? Tutaj nie. Widzimy się za 2 dni. Znaczy, no za 2 dni, więc pa.
I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that.